Halo, halo, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Zrobię dziś dla Was czytanie takie na zasadzie lustro, czyli rozłożę karty na Wasze myśli, na Wasze zamiary, na to, co czujecie wobec osoby, o której myślicie. Obok będzie ta osoba, co ona na Twój temat myśli, obecna energia i jakie zamiary tej relacji w najbliższym czasie się pokażą. Warunkiem jest to, że Wy musicie znać tą osobę. Nie może to być coś takiego, że jest to jakaś osoba, która przechodzi ulicą i po prostu nie ma zielonego pojęcia o tobie, tak? Wy musicie się znać. To ma być taki właśnie warunek, że albo jesteście w tej relacji i chcecie zobaczyć, co ta osoba o tobie myśli i tak dalej, albo po prostu z przyczyn jakiejś losowej wasze drogi się rozeszły i ciężko jest Wam zapomnieć o tej osobie, przestać o niej myśleć i tutaj chcecie zobaczyć, czy ta osoba dalej o tobie myśli, jak jest nastawiona i tak dalej. To jest taka właśnie energia lustra, odbicie lustrzane Twoich myśli, Twoich pragnień, Twoich uczuć w stosunku do osoby, o której myślisz i odbicie lustrzane tej osoby w stosunku do Ciebie. Dobrze? W ten sposób właśnie. No to zaczynamy. Dobrze, z lewej strony będziesz Ty, mój drogi, moja droga, a z prawej strony będzie ta osoba, o której myślisz. Jeżeli poczujesz w pierwszych słowach, że bardziej pasuje do Ciebie opis z prawej strony, no to wiadomo, przełóż sobie, tak? Dobrze, to jesteś Ty na temat tej relacji. Biorę drugą talię. Tu będzie ta osoba, o której myślisz. I zamiary w tej relacji, takie ogólne, przyszłościowa sytuacja. Co się tutaj potoczy, tak? Zaraz będę Wam opowiadać wszystko po kolei. Dobrze. I wykładamy trzy karty.
I pod spodem talii. Ja tylko spojrzę, czy Wy to wszystko widzicie. Super widzicie, fajnie jest. Dobrze. Dobrze, moi drodzy, jeszcze raz. Czytanie lustro. Wasze odczucia, Wasze myśli, Wasze zamiary, Wasze tendencje w stosunku do osoby, o której myślisz i na odwrót. I myśli, odczucia, tendencje, zamiary osoby w stosunku do Ciebie. Z lewej strony jesteś Ty, z prawej strony jest ta osoba. I zaczynamy. Ty, mój drogi, moja droga, masz gdzieś na poziomie swojej głowy bardzo dużo wiary, bardzo dużo nadziei w to, że udałoby Wam się uleczyć ten związek, spróbować coś od nowa. Jesteście gotowi zaufać, stworzyć coś, może nie, że od nowa, ale bardzo intensywnie rozmyślacie właśnie nad tym, że Wy w pewien sposób tak jakby uleczyliście się z tego, powiedzmy sobie, rozstania i tak jakby gotowi jesteście spróbować jeszcze raz. Tutaj karty mi pokazują, że jakaś wiadomość Was rozdzieliła. Jakaś wiadomość, co spowodowało takie zranienie, dość poważne zranienie, taką waleczność. Tutaj mogła być wiadomość na temat jakiejś zdrady. Być może ta osoba, o której myślisz, zdradziła Ciebie. Być może narodziło się jakieś dziecko z inną kobietą, ale ogólnie może to być taka normalna, po prostu zwyczajna zdrada. I tutaj pokazuje się coś takiego, że bardzo cierpiałaś z tego tytułu, straciłaś kompletnie zaufanie, przyjęłaś taką postawę waleczną. Ucierpiało Twoje zdrowie na tym bardzo. Cały czas tkwiłaś w takim przekonaniu, że życie to jest taka ciągła, ciągła walka o wszystko. O przetrwanie, o miłość, o stabilizację, o wszystko to jest ciągła walka. Ty cały czas tak właśnie myślałaś, że bycie z kimś w związku to jest taka ciągła walka. Ta osoba, ta druga osoba, ten partner, partnerka była i tak dalej, tutaj karty pokazują, że tak jakby na początku starała się być może coś wyjaśnić, spróbować, porozmawiać, ale później tak jakby zerwała kontakt. Teraz tutaj karty mi pokazują, że między wami nie ma tego kontaktu, tak? Ty czujesz w sercu chęć pojednania się, jesteś gotowa wybaczyć, masz dużą wiarę w to, ale też w głębi serca czujesz jeszcze ten ból, te cierpienie.
Bardzo mocno kierujesz się swoją intuicją i starasz tak trzeźwo patrzeć, tak trzeźwo patrzysz na tą sytuację, tak? Natomiast ta osoba, ona jest poblokowana. Ona żyje w smutku, ona żyje w apatii, ona wyczekuje gdzieś ciebie, wypatruje gdzieś ciebie. Może być coś takiego, że ta osoba jest już w innym związku, ale tam w tym związku może nie do końca czuć się szczęśliwa. Może być coś takiego, że jest przy nim jakaś osoba, ale przy tej osobie druga osoba, ale ta osoba cały czas myślami gdzieś błądzi na twój temat. Na pewno w sercu bardzo tęskni. Tęskni, rozpamiętuje ciebie, rozpamiętuje tą przeszłość, wspomina ciebie, przypomina sobie, jak to było. Chwilami też żałuje, że tak poszło między wami niefajnie. Ty, mój drogi, moja droga, pokazujesz się w karcie Pazia Kielichów. Bardzo empatyczną osobą jesteś, taką wrażliwą, takim ogromnym romantykiem. Naprawdę potrafisz swoje serce na dłoni dać drugiej osobie. Potrafisz wszystko oddać drugiej osobie. Potrafisz z ust sobie odjąć, byle ta inna osoba była syta. To jest z jednej strony przepiękny gest, to jest z jednej strony coś cudownego, ale z drugiej strony to jest taka naiwność, bo ktoś bardziej cwany wykorzystuje taką ofiarę, taką osobę na zasadzie traktuje to jako ofiarę, tak? Tak się tutaj pokazuje. Serduszko masz przepiękne, serduszko masz bardzo wrażliwe. Otwierasz te serduszko, pomimo tego zranienia, pomimo tego smutku, otwierasz te serduszko do tej osoby, żeby zacząć od nowa. Jesteś gotowa na to, jesteś gotowy na to. Liczysz na to, że ten kontakt między wami będzie. Liczysz na to, że jakby tylko nadarzyła się okazja, gdzieś na pozór przypadkiem, przechodząc, trącając się ramionami, przepraszam, to tutaj karty pokazują, że może by coś między wami zaiskrzyło, ale ta osoba jest bardzo poblokowana. Karty pokazują, że ta osoba... Przepraszam na chwilkę. Przepraszam na chwilkę, musiałam wyjść. Karty pokazują, że ta osoba, mimo takiego zranienia, mimo tęsknoty, to karty pokazują, że jednak gdzieś ta porywczość w tej osobie jest, taka ta złośliwość jest. Takie te dogadywanie mogłoby być, takie Ta osoba mogłaby używać raniących słów. Ty jesteś bardziej taka otwarta, życzliwa, chętna do pogodzenia się, wyciągająca tą dłoń do zgody, a ta druga strona pokazuje się taka bardziej apatyczna, smutna, tkwiąca w przeszłości, w bólu, w cierpieniu, używająca raniących słów, taka porywcza, agresywna. No tak się tutaj pokazuje. Jakiś kontakt między Wami będzie w najbliższym czasie. Gdzieś się spotkacie, gdzieś jakaś komunikacja będzie, być może gdzieś w podróży, być może macie wspólnych znajomych, coś takiego tu będzie u Was i jakiś tutaj ten kontakt będzie, ale ta osoba jest bardzo poblokowana. Ona jest taka, ona traktuje drugą osobę jako coś swojego, jako swoją własność. I jeżeli, dajmy na to, jeżeli ta osoba z kimkolwiek jest w związku, to tutaj karty pokazują, że trzyma na wyłączność. Jest bardzo zaborcza, jest bardzo zazdrosna. Jest dumna z tego, co ma, cieszy się z tego, co posiada, ale traktuje to jako swoją własność. A w związku, w uczuciu, w relacji to przecież nie o to chodzi. Ty natomiast jesteś takim marzycielem, marzycielką, szukającą w życiu swojego miejsca, chcącą realizować swoje zamierzenia, swoje plany. Jesteś otwarta na podróże, chciałabyś, chciałbyś zwiedzać świat. Jesteś gotowa przebaczać ludziom, pogodzić się z przeszłością, powybaczać, dać drugą szansę. I to nieważne komu, czy bliskim znajomym, czy komuś w rodzinie, czy w relacji, czy byłemu partnerowi. Jesteś taką cudowną duszyczką. Masz duże wsparcie ze strony jakiejś życzliwej bardzo osoby, kogoś, kto Ciebie w tym wszystkim wspiera. I tutaj karty pokazują coś takiego, że jesteś bardzo dojrzałą duszyczką. Bardzo wrażliwą, empatyczną, ale przede wszystkim dojrzałą. Ta emocjonalna dojrzałość aż emanuje od Ciebie, te ciepło emanuje od Ciebie. Natomiast ta osoba, o której myślisz, wibruje na niższym poziomie. Być może w przeszłości była nieraz skrzywdzona, być może miała trudne dzieciństwo i dlatego teraz to, czego się dorobi w życiu, to powiedzmy sobie w pracy, jak zarobi jakieś pieniądze, to ona kurczowo tych pieniędzy się trzyma. Ona nie ma czegoś takiego, że ona komuś coś pożyczy albo komuś coś da w zamian za nic. Nie. To jest nastawiona osoba tylko na branie i trzymanie dla siebie. I tak samo jest w uczuciach i w związku ze strony tej osoby. Ta osoba od siebie za dużo nie da. Ona jest nastawiona na takie branie i takie kurczowe trzymanie się. I tutaj karty pokazują, że Moglibyście zacząć coś od nowa, bo ktoś z Was jest bardzo chętny do tego, żeby spotkać się, żeby porozmawiać, żeby wyjaśnić sobie. Ktoś z Was emanuje tą taką dojrzałością emocjonalną. Ktoś z Was gotów jest, żeby popracować nad tym związkiem dzięki cierpliwości, małymi kroczkami, popracować nad tym. Ale w tle czytania macie kartę piątki buław, macie kartę dziewiątki buław i macie kartę królowej kielichów. I tutaj się pokazuje coś takiego, że nawet jeżeli spotkacie się, nawet jeżeli postanowicie porozmawiać ze sobą, coś wyjaśnić, wrócić do tej przeszłości, spróbować tutaj coś wyjaśnić, to karty pokazują, że ta rozmowa może zakończyć się kłótnią, taką ostrą kłótnią, ciętym językiem. I to spowoduje znów taką postawę obronną, taką postawę waleczną, brak zaufania i taką blokadę emocjonalną. Ja tutaj widzę, że Ty, mój drogi, moja droga, będąca bądź będący w karcie Królowej Kielichów, Ty jesteś do tej zgody, Ty jesteś do tego pojednania, do tego przebaczenia, ale ta druga osoba musiałaby bardzo dużo w sobie zmienić, musiałaby, ma jakieś takie kody w sobie, gdzieś zakorzenione w głębi siebie, być może wyssane z mlekiem matki, być może wychowywała się w toksycznej relacji, w toksycznej rodzinie, albo to są jakieś uroki, klątwy rodowe, tak? Takie wielopokoleniowe. I tutaj karty pokazują, że ta osoba musiałaby naprawdę bardzo dużo od siebie dać, żeby zmienić nastawienie do siebie, do świata i do ludzi. Tutaj pokazują mi się takie tajemnice przy tym mężczyźnie, przy tej osobie, o której myślisz. Ta osoba może prowadzić podwójne życie, mogła prowadzić w przeszłości, może prowadzić dalej. To jest taki typ człowieka, który nie mówi o sobie wprost, który potrafi kochać, ale nie mówi tego wprost. Ja myślę, że dużo pracy by Was czekało, jeżeli chcielibyście na nowo stworzyć tą relację jeszcze raz. Bardzo dużo pracy by Was czekało. Czy to warto, czy się opłaca? No to wiadomo, moi drodzy, to już Wy powinniście o tym wiedzieć. Ale na chwilę obecną ta osoba nie przejawia takiej otwartości serca w stosunku do Ciebie. Bardziej Ty jesteś taka przychylna, życzliwa, gotowa na wybaczenie, na przebaczenie i na spróbowanie. Od nowa.
Tak to się tutaj pokazuje, moi drodzy. Jeżeli tego typu filmy będą się Wam podobać, to będę Wam częściej robić filmy typu lustro. Dajcie mi znać, czy chcielibyście takie właśnie filmiki. To jest mój pierwszy filmik dla Was z tej serii. Taki właśnie na moim kanale. Dobrze, moi drodzy. Życzę Wam cudownego dnia, żeby Wasze marzenia się spełniały i żeby w Waszym związku było jak najlepiej. Do usłyszenia, pa!